Widzowie, witam was już dziś w trzecim filmie na moim kanale. Wiem, że dziś dużo filmów, ale mam ochotę ponagrywać. Stworzyłem już tą mapę w Piggy, więc dziś sobie ją zagramy. I możecie ją też spotkać chyba czasem, tak mi się wydaje, da się ją zagrać, więc wy możecie ją zagrać. Więc akurat po, więc pokażę wam tą mapę. My już tu włączamy Piggy sobie. Oczywiście build, created, join my. Trzeba kliknąć, jeżeli chcecie, żeby być na kogoś innego. Mój serwer jest łatwy do wyszukania. Więc ok. Żeby zagrać swoje sloty, musimy kliknąć tu, to, chwila, nie, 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 to, tylko to, load i slot pierwszy. Tu mamy, więc od razu sobie zagramy, bo to oczywiście pomysłem jesteś. Więc no co, szybko. Tu jest Gregor. Oczywiście od razu jak Piggy się zespawni, tu mamy sejfik żółty. O no. Ja bym teraz już był. Czy Piggy nie ma? Okej. Piggy dwadzieścia sekund. O M. Gdzie musimy szybko w górę, bo Piggy na górę nie wchodzi. Dzi, bo nie umie. Więc moi widzowie, tu mamy taką toaletę. Kurde, ja się nawet na dół boję zejść, więc no dobra. Ten łotek zostawmy.
Oh my god. Szybko. Ona tam na dole chodzi. Chyba szybko wchodzimy. Cholera, dobra. Więc moi widzowie, lecimy tutaj. Halo, no co jest? Tu decha potrzebna jest. Dobra. O M G! Ona utknęła tu. Okej. Ona na szczęście utknęła, więc jej może być ciężko wyjść. Tu dajemy deseczkę i mamy biały kluczyk. Teraz tylko ustawmy. Ona cały czas tam utknęła. Oh no. O nie! O M G! Dobra, więc tak mi się prezentowała mapka. Jeszcze teraz was mogę poprowadzić. I teraz wiecie, co możemy zrobić? Żeby się nie męczyć, to damy bloki przy spawnie Piggy. Spawn Piggy jest tutaj. I patrzcie. Dajmy sobie tu bloczki i ona nie wyjdzie. I teraz będę wam mógł wszystko pokazać. Oczywiście cutscenka jest pod koniec, ale to na koniec. Jabłka nie musimy dawać, bo ona jest tam. I pokażę wam wszystko. Tu jest kluczyk. Ten kluczyk trzeba dać tu. Tylko ta mapa jest malutka, więc ona może być ciężka trochę, więc lepiej by było jakby dużo graczy. Więc tu mamy kartę. Ona jest na górę potrzebna. Tu musimy wziąć ta, ten kluczyk.
I teraz bierzemy kartę. Musi- I jesteśmy tu. Piggy na górę wejść nie może, więc można tu się chować na przy- przed nią. Więc no co? Młotek jest potrzebny tu. I mamy tutaj rozwal. Klucze. Tylko tu teraz uważamy. I klucz musimy... Ten klucz... Zaczekajcie, zobaczcie. Okej, już jestem. Musiałem jedną rzecz tylko. Teraz wejść, zamieniamy to na złoty klucz, bo on jest do sejfu, w którym jest to deska tu. Jabłuszko weźmy, dajmy George'owi. I on tu nie wie, gdzie iść, bo oczywiście Piggy jest schowana tam i on. Więc lecimy. Teraz uwaga, żeby nas nie walnęła, bo ona może tu nas... I deska tu. Tu trzeba i idziemy na taką chmurę i tu jest klucz biały, więc wam tu zdradzam, ale ci, co będą grali, nie oglądali tego filmu, nie będą umieli, więc no biały klucz i widzicie, jest koniec, ale do tego jest cutscenka. Zaraz zobaczcie, patrzcie jaka. Tu królik mówi, B, to jest Buny, czy jest wszystko dobrze? I on mówi, dobrze. No i tak mi się prezentowała moja mapka. Możecie, ja spróbuję, możecie ją poszukać, jeżeli wam się uda, to będzie fajnie. I za dwa tygodnie wychodzi drugi chapter Ucieczki z domu. Więc pa!